Projekt Norwegia. Cześć, nazywam się Anna Stankiewicz. Od ponad 15 lat zajmuję się pomocą w sprawach formalnych związanych z życiem i pracą w Norwegii. Zapraszam do odsłuchu. Cześć! Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku podcastu, a dziś poopowiadam Wam o bardzo ważnym i niestety często pomijanym temacie, jakim jest rezydencja podatkowa oraz emigracja podatkowa z Norwegii. To nie jest tylko kwestia formalna czy biurokratyczna, ale może być to klucz do uniknięcia bardzo poważnych konsekwencji finansowych, które dotykają coraz więcej osób pracujących lub prowadzących działalność między Norwegią a Polską. Dziś powiem trochę o tym, czym jest emigracja i rezydencja, kogo dotyczy, jakie są konsekwencje braku emigracji podatkowej i co dokładnie trzeba zrobić, żeby zadbać o swój status wobec norweskiego Urzędu Podatkowego. Mam nadzieję, że uda mi się Was zainteresować tym tematem, a podcast kieruję do osób, które jeszcze nie mają wiedzy na temat tego, jakimi rezydentami, gdzie są rezydentami podatkowymi i czy przypadkiem Urząd Podatkowy Norweski nie traktuje Was jako rezydentów podatkowych w Norwegii, bo za tym idą konsekwencje i to bardzo poważne, finansowe, które mogą spowodować, że mając tylko i wyłącznie pracę w Norwegii i tak naprawdę stałe miejsce zamieszkania w Polsce, może się okazać, że za kilka lat będziecie musieli zapłacić podatek od całego majątku w Polsce za ostatnich 10 lat. To tak na przykładzie. Zatem wyobraźcie sobie na przykład, że wracacie do Polski z pracy w Norwegii. Od lat mieszkacie w Norwegii, może prowadzicie firmę, może mieliście rodzinę, dom, albo przyjeżdżacie do Polski i w Polsce już wcześniej mieliście rodzinę, dom, stałe zamieszkanie i do pracy tylko jeździliście sobie, jeździliście tylko do pracy do Norwegii i nic więcej was z Norwegią nie łączyło i nagle przychodzi pismo z Norwegii. Norweski Urząd Skarbowy informuje, że nadal jesteście uznawani za norweskich rezydentów podatkowych i że macie do zapłaty norweski podatek majątkowy od swojego polskiego mieszkania, konta, a nawet auta.
Zaskoczeni? Zszokowani? Niestety jest to rzeczywistość, z którą dziś mierzy się coraz więcej osób. Od 2024 roku norweskie władze podatkowe przeprowadzają cały czas mnóstwo różnego rodzaju kontroli pod kątem nieujawnionego dochodu majątku za granicą i kontrole dotyczą rezydentów podatkowych na terenie Norwegii. I wiem, co teraz powiecie, że to nie dotyczy was, bo wy jesteście rezydentami w Polsce. Ale problem, jaki występuje, jest taki, że Norwegia niestety bardzo często błędnie uznaje was za rezydentów podatkowych norweskich, a nie polskich. I o tym dziś ten podcast. Natomiast gdybyście chcieli posłuchać podcastu na temat ujawniania majątku zagranicznego, który dotyczy stricte rezydentów norweskich, to zapraszam do posłuchania o Frivillig Retting, czyli amnestia podatkowa, dobrowolne ujawnienie majątku. Ten podcast dotyczy rezydentów podatkowych, a jeśli nie jesteście rezydentami norweskimi, to ten podcast jest dla Was. Choć też oczywiście mogą posłuchać osoby, które są rezydentami, bo część rzeczy też będzie Was dotyczyła, aczkolwiek dla mnie dziś ważne jest w tym podcaście, aby uświadomić, jak ważne jest przeprowadzenie procedur dotyczących wyjazdu z Norwegii albo dla osób, które nie wyjechały z Norwegii, które nadal pracują w Norwegii, a mają polską rezydencję, to bardzo mi zależy na tym, aby Was zachęcić do tego, aby sprawdzić, co norweski urząd podatkowy o Was sądzi. Czy jesteście dla niego norweskim rezydentem podatkowym, czy też nie. Dlaczego dzieją się takie rzeczy, że urząd norweski próbuje opodatkować wasz majątek w Polsce, skoro nie jesteście rezydentami norweskimi? Dlatego, że wiele osób nigdy nie zgłosiło tak zwanej emigracji podatkowej, po norwesku skattemessig emigrasjon, i w świetle norweskich przepisów, jeśli urząd nie otrzymał takiej jasnej informacji, że wyjechaliście z Norwegii, zakończyliście swoją rezydencję podatkową lub też, że nigdy nie byliście rezydentami, a w Folkeregister jesteście zarejestrowani jako rezydenci, to w takiej sytuacji Urząd traktuje Was tak, jakbyście nadal mieszkali w Norwegii, jakbyście byli na stałe w Norwegii i nawet jeśli fizycznie tam na przykład nie jesteście od wielu lat. Ten podcast dotyczy również osób, które dawno temu wyjechały z Norwegii i myślą, że już wszystko mają tam załatwione i że jest to przeszłość. Otóż może okazać się, że niestety nie. Co więcej, Urząd Skarbowy norweski potrafi na ten moment przy tych kontrolach, które aktualnie się odbywają, sięgnąć aż do 10 lat wstecz, nałożyć zaległe podatki, odsetki i kary. I co ważne, robi to coraz częściej. Dostajemy naprawdę coraz więcej spraw, w których norweski Urząd Podatkowy opodatkowuje polski majątek z naszych klientów tylko dlatego, że nigdy oni nie sformalizowali swojej emigracji. Mimo tego, że mają polskie certyfikaty rezydencji, mimo tego, że pracują, mieszkają w Polsce, mimo że nigdy nie byli rzeczywistymi rezydentami norweskimi, wystarczy, że kiedyś mieli zameldowanie i że nigdy oficjalnie tego nie zakwestionowali. Czym dokładnie jest emigracja podatkowa? Jest to po norwesku, tak jak mówiłam, skattemessig emigrasjon i to nie jest tylko zgłoszenie wyjazdu z Norwegii. To formalna procedura zakończenia rezydencji podatkowej, która ma skutki prawne i finansowe. Co to oznacza? Do momentu, w którym Skatteetaten, czyli norweski Urząd Skarbowy, nie uzna twojej emigracji, jesteś traktowany jako osoba mająca nieograniczony obowiązek podatkowy w Norwegii. Czyli Norwegia ma prawo opodatkować twój światowy dochód i cały twój majątek, niezależnie od tego, gdzie mieszkasz, gdzie pracujesz i gdzie masz swoje pieniądze. To bardzo ważne, bo wiele osób myśli, że skoro wyjechali i zakończyli swoją pracę w Norwegii, nie mają już żadnych obowiązków. A tymczasem z punktu widzenia norweskiego systemu nadal są na liście jako norwescy rezydenci podatkowi. I dopóki tego nie zgłosicie, urząd może się upominać o rozliczenia, o podatek majątkowy i może szacować wasze dochody i wszczynać postępowania i niestety coraz częściej to robi. Emigracja podatkowa to klucz do zamknięcia wszystkich tych zobowiązań wobec norweskich władz podatkowych. A czym jest rezydencja podatkowa? Może krótko powiem, bo jest podcast mój na temat rezydencji podatkowej, więc zachęcam do tego, abyście sobie tego podcastu posłuchali. Jest to pełnometrażowy odcinek. Myślę, że ujęłam tam tak naprawdę wszystko, co powinno być ujęte. I jest to jedno z kluczowych pojęć w całym systemie podatkowym, który determinuje, w którym kraju jesteśmy zobowiązani do rozliczania się z dochodów i majątku, niezależnie od tego, gdzie zostały one osiągnięte.
Rezydent podatkowy to osoba, którą Urząd Skarbowy danego kraju uznaje za swoją na podstawie przepisów faktycznego miejsca zamieszkania, a przede wszystkim tak zwanego centrum interesów życiowych. W praktyce oznacza to, że jeżeli jesteś rezydentem podatkowym w Norwegii, to Norwegia może zażądać od ciebie deklarowania i opodatkowania nie tylko dochodów uzyskanych w Norwegii, ale również tych z Polski czy jakiegokolwiek innego kraju na całym świecie. Dotyczy to również majątku, na przykład mieszkania, oszczędności czy udziałów w firmach. Norwegia ma bardzo jasne kryteria określania rezydencji podatkowej i jeśli przebywasz na terytorium Norwegii przez co najmniej 183 dni w roku kalendarzowym lub spędzasz tam łącznie co najmniej 270 dni w ciągu dwóch kolejnych lat, to automatycznie zostajesz uznany za rezydenta podatkowego, ale to nie wszystko. Możesz również zostać uznany za rezydenta, jeśli masz w Norwegii dom, wynajmowane mieszkanie, a twoje centrum życia, rodzina, praca, bank, lekarz, szkoła, dzieci nadal znajduje się właśnie tam. I teraz uwaga, nawet jeśli twoja sytuacja się zmieniła, a ty mieszkasz i pracujesz już wyłącznie w Polsce, ale nie poinformujesz o tym norweskiego urzędu, system nadal będzie traktował cię jako rezydenta podatkowego. Tu rodzą się kłopoty. To dlatego tak wiele osób po latach zaskakuje się, że Norwegia domaga się deklaracji majątku z Polski, podatków, składania dokumentów. Kluczowe jest zatem, aby nie tylko zrozumieć, czym jest rezydencja podatkowa, ale również aktywnie zadbać o to, by zakończyć ją wtedy, gdy przestaje być zgodna z rzeczywistością. Jeśli tego nie zrobiliście wcześniej, zróbcie to teraz, nawet za 10 lat wstecz. Po co dokonuje się takiej emigracji podatkowej i po co zmienia się tą rezydencję podatkową? Ponieważ to nie jest jedynie biurokratyczny obowiązek, to nie jest tylko papier i dokument, to jest realne zabezpieczenie finansowe przed niepotrzebnym opodatkowaniem, stresem i kosztownymi błędami, co potwierdza się w rzeszy, naprawdę dużej rzeszy naszych klientów, którzy w ostatnim roku zgłosili się właśnie z rzekomo niezgłoszonym majątkiem z zagranicy w Norwegii. Ta emigracja podatkowa potrzebna jest po to, aby uniknąć podwójnego opodatkowania. Jeśli mieszkacie w Polsce i tu się rozliczacie, to bez zgłoszenia emigracji podatkowej w Norwegii może również upomnieć się o podatek od tych samych dochodów. Od tych samych dochodów. I to nie zabezpieczy Was umowa o unikaniu podwójnego opodatkowania, ponieważ umowa o unikaniu podwójnego opodatkowania. Ona zabezpiecza podatników, którzy mają uregulowaną kwestię rezydencji podatkowej. Niewyrejestrowanie się jako rezydent podatkowy w Norwegii skutkuje tym, że Norwegia ma prawo uważać, że według konwencji o unikaniu podwójnego opodatkowania jesteście rezydentem norweskim. Naprawdę prowadzi to do konfliktów, czasem nawet konieczności prowadzenia długotrwałych postępowań międzynarodowych. Na przykład ja aktualnie jestem w trakcie kilkudziesięciu takich postępowań już od ponad roku i nadal one się nie zamknęły, ponieważ norweskie te kontrole, które są przeprowadzane, one są przeprowadzane z automatu i to jest w pełni zautomatyzowane i tam nie ma ludzi po drugiej stronie, z którymi można rozmawiać. To rodzi takie ogromne problemy. Ja piszę swoje jako człowiek, daję argumenty, przedstawiam fakty, informuję o nieprawidłowościach. Oczywiście bijemy się w pierś z naszymi klientami, że okej, przepraszamy, wysyłamy czynne żale, że nie zgłosiliśmy wyrejestrowania na temat, natomiast i tak to nic nie daje, bo rozmawiamy z maszynami i tu jest ogromny problem. Te kontrole się ciągną i ciągną w nieskończoność i właśnie po to robi się tą emigrację, żeby uniknąć takich sytuacji. A w międzyczasie przychodzi komornik, który zajmuje konto na poczet podatku rzekomo należnego wobec norweskich władz podatkowych, co później oczywiście będzie wycofane, ale co z tego, jak nikt wam nie zapłaci odszkodowania, ponieważ urząd norweski ma prawo przypuszczać, że ten podatek powinien być zapłacony, skoro jesteście w systemie zarejestrowani jako norwescy rezydenci podatkowi. Kolejna rzecz, którą nam daje emigracja podatkowa, to zakończenie obowiązku składania norweskich zeznań rocznych skattemelding. Mimo tego, że mieszkacie w Polsce, urząd norweski nadal co roku domaga się zazwyczaj deklaracji i bardzo wiele osób się o to pyta nas, dlaczego ja muszę wysyłać deklaracje podatkowe, skoro ja już dawno mieszkam w Polsce, a Norwegia ciągle chce, żebyśmy wysyłali deklaracje podatkowe. No właśnie dlatego, że Norwegia was nadal traktuje jako rezydentów podatkowych i żeby zakończyć ten proceder jakby obowiązku wysyłania zeznań podatkowych, to właśnie po to robi się emigrację. Ale też z drugiej strony patrząc, pamiętajcie, jeśli nie potraficie się dowiedzieć, jeśli nie wiecie, czy Norwegia was traktuje jako rezydentów podatkowych w Norwegii, to na pewno was traktuje, jeśli dostajecie zeznania podatkowe z norweskiego urzędu. To znaczy, że Norwegia was traktuje jako rezydentów podatkowych norweskich i to znaczy, że jak najszybciej trzeba zrobić emigrację podatkową, jeżeli już tymi rezydentami nie jesteście, albo jeśli nigdy nimi nie byliście. To bardzo ważne, aby te sprawy poukładać. Robi się to właśnie w celu unikania opodatkowania majątku w Polsce, jaki posiadacie w Polsce przez Norwegię i te opodatkowanie występuje właśnie najczęściej dlatego, że jest nie dlatego, że musicie opodatkować dochody, tylko dlatego, że nie sformalizowaliście emigracji. No bardzo ważne to jest, żeby uregulować swoją sytuację zgodnie z rzeczywistością i to jest po prostu uczciwe i logiczne. I oczywiście zamyka drogę do nieporozumień i kar, ponieważ urzędy podatkowe nie działają na domysłach. One, jeśli powie im się wprost, wyjechałem, nie jestem rezydentem, to będą tak działać, jakbyście nadal, jakbyście już wyjechali, tak? Natomiast jeżeli nie zgłosicie tego faktu, no to urząd będzie was traktował jako osoby, które mieszkają na terenie w Norwegii i powinny tam się rozliczać. I to nie są tylko techniczne procedury, to jest realna ochrona twojego majątku, spokoju i przyszłości. Zatem emigracja dotyczy bardzo, bardzo szerokiej grupy osób. Nie tylko tych, którzy przez wiele lat żyli w Norwegii, ale w praktyce chodzi o osoby, które wyprowadziły się z Norwegii na stałe i dziś mieszkają w Polsce lub w innym kraju. Dotyczy Polaków, którzy pracowali sezonowo przez kilka miesięcy lub lat i wrócili do kraju. Osoby, które zakończyły działalność gospodarczą w Norwegii, ale nigdy nie poinformowały urzędu o zakończonej rezydencji. Dotyczy tych, którzy nigdy nie byli faktycznymi rezydentami, ale przez to, że mieli zameldowanie lub wynajmowali mieszkanie, pokój, zostali automatycznie sklasyfikowani jako podatnicy norwescy. I to trzeba sprawdzić, zweryfikować i poprawić, jeżeli jest taka potrzeba. Nie dotyczy to osób przebywających za granicą tymczasowo, które nadal mają centrum interesów życiowych w Norwegii. Uwaga, w Norwegii, mówię o tych osobach, które są rezydentami norweskimi i osób mających obywatelstwo norweskie, mieszkających na stałe, no chyba że trwale przenoszą się za granicę. Jeśli macie wątpliwości, skontaktujcie się z nami, ATS Pomoc w Norwegii. Bardzo chętnie Wam pomożemy w tym, aby uregulować Wasz status, sytuację, rezydencję podatkową i dokonać ewentualnie tej emigracji podatkowej. Czasami wystarczy naprawdę jedna zmiana w systemie, by uniknąć lat niepotrzebnego opodatkowania. Kiedy o to zadbać? No wiadomo, im szybciej, tym lepiej. Emigracja podatkowa to jest coś, czym należy, jeżeli macie zamiar wyjechać, no to wiadomo, że należy zająć się tym natychmiast po wyjeździe albo już nawet przed wyjazdem w tym samym roku kalendarzowym, w którym zakończył się faktyczny pobyt lub praca w tym kraju.
Dlaczego? Bo każdy rok, w którym formalnie jesteśmy uznawani za rezydentów podatkowych, to potencjalne źródło obowiązków i poważnych problemów. Zadbajcie o to, jeżeli zakończyliście pracę w Norwegii i wyprowadziliście się do Polski albo innego kraju, no bo to niekoniecznie musi być Polska. Jeśli zamknęliście działalność gospodarczą, a nadal widniejecie w systemie jako bosatt i Norge, to jest słowo klucz, albo fraza klucz, bosatt i Norge. Jeśli posiadacie majątek lub uzyskujecie dochody poza Norwegią, zwłaszcza w Polsce na przykład, bo Norwegia może próbować je opodatkować, jeśli nadal uważa Was za swojego rezydenta. Nie czekajcie na pismo z urzędu czy jakieś inne wezwania, ponieważ zgłoszenie emigracji z opóźnieniem może skutkować tym, że urząd zgodzi się ją przyjąć dopiero od teraz, a za poprzednie lata zażąda zgłoszenia zaległych deklaracji lub, co gorsza, sam oszacuje dochody i majątek. Im wcześniej zgłosicie wniosek, złożycie wniosek o emigrację podatkową, tym większe macie szanse na spokojne zakończenie tej relacji podatkowej. Bez kar, bez zaległości, bez stresu. Jakie są warunki, abyście mogli prawidłowo złożyć tą emigrację podatkową z Norwegii i aby Urząd Skarbowy Norweski uznał, że faktycznie zakończyliście rezydencję podatkową, no to wiadomo, warunek fizycznej nieobecności, czyli musicie przebywać poza Norwegią co najmniej 183 dni w ciągu jednego roku lub 270 dni w ciągu dwóch kolejnych lat. Warunek zerwania więzi z Norwegią to też jest ważne, czyli tak zwane skattemessig bosted. Nie możecie posiadać mieszkania ani domu dostępnego do stałego użytku w Norwegii. Nie możecie mieć w Norwegii centrum interesów życiowych, czyli na przykład powiązań rodzinnych, miejsca pracy, rodziny, jakiegoś mieszkania pozastałego w Norwegii na wynajem na przykład, jak sobie niektórzy zostawiają. Nie powinniście, znaczy nie możecie, nie powinniście mieć konta bankowego, trzeba zmienić lekarza, miejsce leczenia, szkoły dzieci i tak dalej. Oprócz oczywiście spełnienia tych dwóch warunków musicie też aktywnie poinformować norweski urząd skarbowy o swojej sytuacji i najlepiej właśnie poprzez odpowiedni wniosek o skattemessig emigrasjon. I oczywiście należy załączyć odpowiednie wymagane dokumenty. Takim głównym, najważniejszym dokumentem tak naprawdę to jest certyfikat rezydencji podatkowej. No i jak już wypełnicie te wszystkie formalności, to urząd formalnie uzna, że jesteście rezydentem podatkowym w innym kraju i nie jesteście w Norwegii. Zakończy ten nieograniczony obowiązek podatkowy, nie będzie trzeba wysyłać deklaracji podatkowych już norweskich. Oczywiście wraz z tym skattemessig emigrasjon pamiętajcie, że jak wyjeżdżacie z Norwegii, bo jakby sam skattemessig emigrasjon powinny wysłać osoby, które aktualnie są uznawane za rezydentów, a nie są, ale jeszcze pracują w Norwegii i sobie tam jeżdżą, czy sezonowo, czy jakkolwiek. Natomiast osoby, które całkowicie wyjechały z Norwegii, powinny to zrobić za ten okres wstecz i też warto zrobić przemeldowanie do Polski, zgłosić polski adres. To jest też jedna z formalności, którą należy wypełnić. Jeśli mieliście lekarza przyznanego norweskiego, to tam też trzeba uregulować w przychodni sprawy swoje. Konto bankowe, tak naprawdę to ono nie musi być zamknięte, jeżeli nie chcecie być rezydentami norweskimi, bo każdy ma prawo sobie posiadać takie konto i to w niczym nie przeszkadza. A co się stanie, jeśli nie dokonacie tej emigracji podatkowej? No, takie konsekwencje mogą być naprawdę poważne. To już o czym mówiłam, te kontrole, nałożone podatki od majątku w Polsce, nawet kilkaset tysięcy koron. Brak tej emigracji to też taki dyskomfort, bo dalszy obowiązek składania rocznego zeznania podatkowego w Norwegii. I to też jest takie znamienne dla osób, które, tak jak już wcześniej powiedziałam, nie są pewne, czy są rezydentami, ale jak dostajecie zeznania podatkowe do wypełnienia, które, no jak wiecie, pewnie nie trzeba ich tam wypełniać i wysyłać, jeżeli się to wszystko zgadza. Natomiast sam fakt tego, że urząd wysyła skattemelding co roku, oznacza, że urząd was traktuje jako rezydentów. No i oczywiście ten brak emigracji powoduje, że urząd będzie opodatkowywał dochody uzyskane w Polsce i w innych krajach, co <laughs> byłoby absurdalne i jest absurdalne w przypadku naszych klientów, którzy mają takie kontrole, ale to się dzieje naprawdę. Naprawdę się to dzieje. Osoby, które już dawno zapomniały o Norwegii, dostają teraz, muszą na przykład zapłacić podatek majątkowy, formuesskatt tak zwany, na polskie nieruchomości, konta, samochody. Oprócz tego jeszcze urząd nalicza odsetki za rzekome zaległości podatkowe, nalicza kary, wysyła wezwania do składania deklaracji firmowych.
Dużo osób już ma komornika na polskim koncie i zajęcia na polskich kontach ze względu na to, że nie zapłaciło rzekomego podatku w Norwegii. Urząd daje sobie osoby, które są zarejestrowane jako rezydenci, dostają deklaracje podatkowe. Jeżeli one nie są przez Was wysyłane, to w niektórych sytuacjach urząd sobie nalicza szacunkowo Wasze dochody, czyli na podstawie lat ubiegłych wylicza sobie, jakie te dochody mogłyby być. Takie dochody wpisuje, te dochody sobie opodatkowuje, majątek sobie dopisuje i naprawdę dzieją się cudawianki na kiju. Uwierzcie mi, takie rzeczy, co ja widzę ostatnio, to jest po prostu szok. Więc i to tylko i wyłącznie ze względu na to, i urząd ma do tego prawo, ponieważ urząd rości sobie prawo do tego ze względu na to, że według urzędu jesteście rezydentami norweskimi. Dokumenty, które warto przygotować do tej emigracji, no to oczywiście jakieś potwierdzenie wyjazdu z Norwegii, czyli meldunek na przykład, wyrejestrowanie w Folkeregister, meldunek w innym kraju, bilety na wyjazd, certyfikat rezydencji podatkowej, umowy najmu, akty notarialne zakupu mieszkania na przykład w Polsce, umowy o pracę, pity polskie, tam dokumenty o leczenie na przykład potwierdzające, czy edukację dzieci, etc., etc. To jest wszystko zależne od tego, jak mamy poważną sprawę, jak bardzo musimy udowodnić i jak bardzo urząd się upiera, że jesteście tymi rezydentami, bo naprawdę to są niesamowite batalie między te aktualnie te kontrole, które są przeprowadzone wśród naszych klientów. To naprawdę tam czasami trzeba wyciągać niesamowite rzeczy, żeby udowadniać. Myślę, że mogę zakończyć te wywody na dzisiaj w tym podcaście. Powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć i bardzo Was proszę, zadbajcie o tą emigrację podatkową, sprawdźcie sobie, gdzie jesteście rezydentami, co urząd norweski o Was sądzi. Jeśli nie potraficie tego zrobić, zgłoście się do nas, ATS Pomoc w Norwegii. Bardzo chętnie pomożemy. A jeśli słuchacie mnie regularnie, to bardzo Wam dziękuję. Dziękuję, że jesteście ze mną. Gdyby nie wy, to pewnie by tych podcastów nie było. Cieszę się, że dzielicie się też tymi podcastami z innymi osobami, że piszecie wiadomości i pytania. Te podcasty powstają dla Was i dzięki Wam. Jeżeli znacie kogoś, kto jest zainteresowany tematami emigracji podatkowej czy ogólnie tematami Norwegii, to prześlijcie mu ten odcinek, to naprawdę może oszczędzić wielu osobom poważnych kłopotów.
I proszę Was, zadbajcie o swoje sprawy podatkowe, zanim ktoś inny zrobi to za Was na Waszą niekorzyść. Dziękuję za dzisiaj. Zapraszam Was do następnego podcastu w tematach pewnie podatkowych, choć mam wiele na tapecie, więc jeszcze nie wiem, o czym będzie kolejny, ale do usłyszenia. Pamiętajcie, wiedza to najlepsza forma zabezpieczenia. Pa! Jeśli podobała Ci się audycja, zaobserwuj kanał, daj lajka i wciśnij dzwoneczek. Jest to dla mnie ważna informacja, że powinnam nagrywać więcej i dzielić się z Wami swoją wiedzą. Chcesz, abym poruszyła ważny dla Ciebie temat? Wyślij mail na projektnorwegian@gmail.com. Jeśli chcesz więcej rzetelnych informacji związanych z pracą w Norwegii, to zapraszam na www.pomocwnorwegii.com. Ha det bra!